Kolejna rzecz, już taka czysto techniczna. Zastanówcie się Państwo, co bardziej opłaci się fałszować? Miód, który kosztuje kilkaset złotych za słoik, czy kilkadziesiąt? Statystycznie średnio trzy razy więcej miodu manuka się sprzedaje niż produkuje. Natomiast były przeprowadzone badania, w których zastosowano miód manuka i propolis do leczenia Helicobacter pylori i wyniki były spektakularne. Były powtórzone te badania przez inny zespół na miodach szkockich i tu już nie jeden konkretny miód, no bo manuka oddziałuje na, na przewód pokarmowy. A w miodach szkockich wykorzystano miody dostępne, pozyskiwane na terenach Szkocji i zauważono, że te same efekty można uzyskać, tylko trzeba zwiększyć dwukrotnie ilość miodu. Ja uznałem, że skoro dwa razy coś się wydarzyło, to ma szansę wydarzyć się po raz trzeci, więc zaproponowałem, aby wykorzystać polski miód, miód fasolowy, który jest dedykowany właśnie na przewód pokarmowy, który odbudowuje florę bakteryjną żołądka i jelit, który jest stosowany przy refluksie, przy wrzodach, ma silne działania przeciwnowotworowe, właśnie w leczeniu Helicobactera, tylko na wszelki wypadek zaproponowałem w kuracji podwójną dawkę, tą samą ilość, jaka została zastosowana dla miodów szkockich i powiem Państwu, że trafiłem. Temat okazał się bardzo interesujący, wiele osób ma ten problem. Statystycznie połowa populacji cierpi na Helicobacter i okazuje się, że kuracje antybiotykowe z jakichś powodów są nieskuteczne. Jak myślicie, co jest powodem nieskuteczności kuracji antybiotykowych? To jest jedna z teorii, ale prawda jest prostsza i bardziej przerażająca. Kuracja antybiotykowa zwykle trwa czternaście dni. Po tym czasie pacjent uznaje, że została zakończona, a Helicobacter tworzy formy przetrwalnikowe. I dopiero zwalczenie tych przetrwalników powoduje, że organizm jest oczyszczony z patogenu i problem nie nawraca. Kuracja produktami pszczelimi jest rozpisana na trzy etapy. W etapie pierwszym, który trwa czternaście dni, spożywamy dwa razy dziennie porcję miodu i odpowiednią ilość nalewki propolisowej. Ważne jest, żeby w żołądku nie było treści pokarmowej, więc rano bierzemy tę porcję przed posiłkiem, a wieczorem dwie godziny po, po posiłku i w ten sposób przez czternaście dni zwalczamy Helicobacter, który jest namnożony w przewodzie pokarmowym. Po tym czasie etap drugi kuracji dotyczy bardziej regeneracji tego środowiska przewodu pokarmowego i tam nie stosujemy już nalewki propolisowej, za to miód fasolowy jest stosowany w zmniejszonej porcji.
I ten etap trwa pięć do sześciu tygodni. Ja oczywiście nie mogę założyć, że w tym czasie naprawimy wszystkie szkody, jakie bakteria spowodowała w przewodzie pokarmowym, ale jest to czas tej regeneracji śluzówki i flory bakteryjnej żołądka i jelit. Natomiast po tym czasie następuje etap trzeci. Po tym czasie formy przetrwalnikowe bakterii zostały znowu aktywowane i zaczynają normalne funkcjonowanie. Stają się podatne na działanie produktów pszczelich i możemy je zniszczyć. Etap trzeci to jest powtórzenie etapu pierwszego. Przez czternaście dni bierzemy znowu podwójną porcję miodu i nalewkę propolisową. I dopiero po przeprowadzeniu całej tej kuracji, która trwa dziewięć do dziesięciu tygodni, mamy szansę, naprawdę duże szanse rozwiązać problem.